Wcześniej startowałem w kategorii siedemdziesiąt jeden. Próbowałem, ale kondycyjnie nie trafiłem. Akurat teraz mi się powiodło. Bardzo cieszę.
Jak oceniasz cały turniej? Podoba Ci się tutaj?
Bardzo. Zdecydowanie. Fajna mała sala. Organizacja w ogóle dobra jest.
Dziękujemy bardzo. No powiedz, jakie plany na najbliższą przyszłość? Co teraz mistrz będzie robił?
Postaram się trenować, biegać, jeszcze raz trenować. Raczej.
A jakieś walki na oku, czy na razie nie chcesz o tym mówić?
Raczej po wakacjach, zdaje mi się. Najbliższe jakieś są zawody, ale teraz nic trener jeszcze nie mówił. Przynajmniej.
Czyli chwila odpoczynku, chyba że trener coś wymyśli.
Dokładnie. Dokładnie.
A że Łukasz Rąbalski pomysłowym trenerem jest, to wszyscy wiemy.
Tak.
<laughs> Dobra, dziękuję Ci za te kilka słów i gratuluję zwycięstwa.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
A tymczasem na ringu walka numer trzydzieści dziewięć. Finał seniorów w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. Tomasz Gromadzki, Paco Team Katowice i Marcin Szyngiera, Extreme Fighters Wrocław. W chwili obecnej Extreme Fighters Wrocław prowadzi klasyfikację medalowej, mają trzy złote medale. Za nimi Hunter Gym i A K S Niwka Sosnowiec, ale Paco Team Katowice goni ich, ma dwa złota, jedno srebro i cztery brązy. Jeżeli wygrają tę walkę, to oni wskoczą na pierwsze miejsce. To dodaje smaczku rywalizacji.
A my szybko podchodzimy do trenera Radosława Kyca. Jak tam? Czy już zawodnik zmotywowany?
Bardzo zmotywowany, przygotowany. Zobaczymy w ringu, jak bardzo.
Wejdzie ostro od pierwszej rundy, czy raczej sennie zacznie, jak to lubi czasem robić?
A oni z tobą już się znają, także to będzie takie szachy bardziej chyba będą. A
Taktyka jest, ale przed walką nie należy jej zdradzać.
tak jest. Także
Dobra, trzymamy kciuki zatem i powodzenia.
zobaczymy, kto będzie miał więcej szczęścia.
Dzięki. Pierwsza runda walki Tomasz Gromadzki, Marcin Szyngiera za nami. Trenerzy Marcin Bachórz w narożniku niebieskim i Witek Kostka w narożniku czerwonym pokazują silne sierpy i mocne kolana. Czy zawodnicy wykonają te rady?
Kibice na czacie dopytują, jak wygląda bilans walk Piotrka z Amadeuszem.
Z Amadeuszem na razie w, na Mistrzostwach Polski wygrał raz na, na punkty Amadeusz.
Czas na rewanż.
Czas na rewanż, zobaczymy jak będzie. Także mam nadzieję, że dla nas pomyślnie, ale tak, no ciekawa, dobra walka była. Kleszczowie na low kicku raz walczyli na razie.
No to zobaczymy, jak będzie w rewanżu. Dzięki.
Dziękuję.
Zakończyła się walka w kategorii wagowej do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Czekamy na oficjalny werdykt. Do następnej walki przygotują się Piotr Rogosz, Skorpion Krępica oraz Amadeusz Toba. Paco Team Katowice i do ostatniego finału. Zaproszę panie w kategorii wagowej do sześćdziesięciu kilogramów Monika Kędzierska, Sparta, Monika Kubianka, Sparta.
I chciałam poprosić do dekoracji, żeby przyszli tu do ringu zawodnicy Michał Ronkiewicz i Dawid Roguszka. Zajęli trzecie miejsce w tej kategorii.
Zakończyła się walka Tomka Gromadzkiego. Kolejna walka zakończona przed czasem. Czekamy na oficjalny werdykt. Sędzia Mazurek chwyta dłonie zawodników i czekamy na werdykt.
Zapraszam zawodników. Mistrzem Śląska przez K O zostaje Tomasz Gromadzki. Paco Team Katowice, brawo dla zawodnika. Brawo, brawo również dla wicemistrza Śląska Marcina Szyngiera, który dzielnie walczył, ale no niestety jest to waga taka, że czasami jedno uderzenie powoduje taki efekt właśnie na przeciwniku.
A ja zapraszam zawodnika, który zdobył trzecie miejsce w tej kategorii, Michał Ronkiewicz, Extreme Fighters Wrocław. Drugi zawodnik, który również trzecie miejsce zdobył, to Dawid Roguszka, A K S Niwka Sosnowiec. Brawa.
Drugie miejsce zdobył Marcin Szyngiera, klub Extreme Fighters Wrocław i mistrzem Śląska K jeden w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów seniorów został Tomasz Gromadzki, Paco Team Katowice.